Dzień dobry, nazywam się Magdalena Jodkiewicz i pracuję w dziale żywienia klinicznego w Narodowym Instytucie Onkologii. Mam przyjemność przedstawić temat otyłość w onkologii. Otyłość definiowana jest jako stan nieprawidłowej lub nadmiernej akumulacji tłuszczu w tkance tłuszczowej, prowadzący do pogorszenia stanu zdrowia. Najczęstszą przyczyną powstawania otyłości jest dodatni bilans energetyczny, który prowadzi do wzrostu masy ciała, co oznacza, że kalorie spożywane przewyższają zapotrzebowanie. Otyłość jest czynnikiem ryzyka rozwoju wielu chorób przewlekłych, chorób układu krążenia i układu oddechowego, cukrzycy typu drugiego, nadciśnienia tętniczego oraz niektórych nowotworów. Według American Institute of Cancer Research nadmierna masa ciała odpowiada aż za trzydzieści do czterdziestu procent przypadków nowotworów złośliwych, do których należą gruczołowy rak przełyku, estrogenozależny rak piersi po menopauzie, rak prostaty, rak jelita grubego, rak trzonu macicy, rak jajnika, rak pęcherzyka żółciowego, rak nerkowo-komórkowy, rak wątrobowo-komórkowy oraz niektóre typy raka żołądka i nowotworów narządów głowy i szyi. Otyłość ma wpływ nie tylko na zwiększone ryzyko zachorowania na nowotwory złośliwe, ale również na rokowania chorych z aktywną chorobą nowotworową. Otyłość zwiększa ryzyko powikłań po leczeniu, zwiększa ryzyko uogólnienia choroby, zwiększa ryzyko zgonu, a także zwiększa ryzyko nawrotu nowotworu, szczególnie w przypadku estrogenozależnych nowotworów piersi, nowotworów prostaty, a także nowotworów jelita grubego. W celu rozpoznania otyłości stosujemy wskaźnik B M I, który wyliczany jest na podstawie aktualnej masy ciała i wysokości ciała. Aby obliczyć B M I, należy podzielić masę ciała wyrażoną w kilogramach przez wysokość ciała wyrażoną w metrach do kwadratu. Interpretacja wyników to B M I poniżej osiemnastu i pół to niedowaga, B M I między osiemnaście i pół a dwadzieścia cztery i dziewięć to prawidłowy stan odżywienia, między dwadzieścia pięć a dwadzieścia dziewięć i dziewięć to nadwaga, między trzydzieści a trzydzieści cztery i dziewięć to otyłość pierwszego stopnia, między trzydzieści pięć a trzydzieści dziewięć i dziewięć otyłość drugiego stopnia, natomiast B M I powyżej czterdziestu to otyłość trzeciego stopnia. Innym wskaźnikiem służącym do rozpoznania otyłości jest wskaźnik W H R, Waist Hip Ratio, który jest wyliczany na podstawie obwodu talii i obwodu bioder. Aby wyliczyć W H R, należy podzielić obwód talii wyrażony w centymetrach przez obwód, obwód bioder również wyrażony w centymetrach. Interpretacja wyniku zależy od płci. Otyłość brzuszną rozpoznajemy u kobiet, gdy W H R jest większe lub równe jeden, a u mężczyzn, gdy W H R jest większe lub równe osiem dziesiątych.
Ważny jest prawidłowy pomiar. Obwód talii mierzymy centymetrem dokładnie w połowie wysokości pomiędzy dolną krawędzią łuku żebrowego i górnym grzbietem kości biodrowej, czyli w tak zwanym wcięciu w talii. Natomiast przy braku wcięcia w talii należy wybrać najszersze miejsce brzucha lub zmierzyć obwód na wysokości trzech centymetrów pod pępkiem. Obwód bioder również wykonujemy pomiar centymetrem na wysokości kolców biodrowych przednich górnych lub najszerszego miejsca pośladków. Rozpoznanie otyłości można również wykonać przy pomocy B I A, czyli impedancji bioelektrycznej. Jest to metoda analizy składu ciała. Polega na mierzeniu oporu elektrycznego tkanek organizmu za pomocą prądu elektrycznego o niskim natężeniu. Badanie jest całkowicie nieinwazyjne, a pomiar trwa zaledwie kilkanaście sekund. B I A umożliwia oznaczenie masy ciała, B M I, podstawowej przemiany materii, masy i procentu tkanki tłuszczowej, beztłuszczowej masy ciała oraz całkowitej ilości wody w organizmie. Do badania B I A należy się odpowiednio przygotować, aby wynik był jak najbardziej precyzyjny. W dniu poprzedzającym badania nie należy pić kawy i alkoholu. Na trzy cztery godziny przed badaniem zaleca się pozostać na czczo. Przed samym pomiarem należy opróżnić pęcherz. Niewskazane jest wykonywanie pomiaru po zwiększonym wysiłku fizycznym. Wyniki analizy składu ciała nie są miarodajne w przypadku osób z obrzękami obwodowymi oraz wodobrzuszem. Kiedy może zacząć redukcję masy ciała chory onkologiczny? Redukcja masy ciała u chorych na nowotwory nie powinna zacząć się w trakcie agresywnej terapii onkologicznej, jaką jest na przykład chemioterapia, radioterapia czy okres okołooperacyjny. Wyjątkiem są sytuacje przed operacją, kiedy lekarz zaleca otyłym chorym redukcję masy ciała w celu zmniejszenia ryzyka operacyjnego oraz poprawy gojenia się ran. Bezpiecznym momentem na rozpoczęcie redukcji masy ciała jest hormonoterapia, a także okres po zakończeniu terapii onkologicznej. Pacjentom onkologicznym, podobnie jak populacji zdrowej, zaleca się redukcję masy ciała na podstawie zasad zdrowego żywienia z elementami profilaktyki przeciwnowotworowej. Nie należy stosować diet restrykcyjnych i niekonwencjonalnych, które są dość popularne w internecie. Redukcja masy ciała powinna być trwałą zmianą sposobu żywienia, a nie wyłącznie kilkutygodniową dietą. Zalecana utrata masy ciała nie powinna przekraczać dwóch do czterech kilogramów w miesiącu. Dieta powinna być kompletna, czyli zawierać białko, tłuszcze i węglowodany, a także wszystkie mikroskładniki oraz produkty bogate w błonnik. Zapotrzebowanie energetyczne wylicza się indywidualnie. Maksymalny deficyt kaloryczny powinien wynosić od pięciuset do ośmiuset kilokalorii w stosunku do całkowitego zapotrzebowania. Udział poszczególnych makroskładników w diecie również jest dostosowany indywidualnie, natomiast zazwyczaj proponowany to dziesięć do dwudziestu procent z energii białka, czterdzieści pięć do sześćdziesięciu pięciu procent energii z węglowodanów i dwadzieścia do trzydziestu pięciu procent energii z tłuszczu. Ważne jest, aby pamiętać również o pokryciu dziennego minimalnego spożycia błonnika, które powinno wynosić przynajmniej dwadzieścia pięć gram, natomiast przy redukcji masy ciała zaleca się, żeby to było więcej. Jeśli chodzi o zalecenia diety redukcyjnej, najważniejszym zaleceniem jest regularne spożywanie czterech lub pięciu posiłków dziennie i niedojadanie między posiłkami. Zaleca się eliminację smażenia i eliminację produktów wysoko przetworzonych oraz redukcję ilości węglowodanów prostych, czyli całkowitą eliminację słodyczy, wyrobów cukierniczych, dosładzanego nabiału czy słodkich napojów. Ograniczenie produktów o wysokiej gęstości energetycznej, orzechy, suszone owoce, masło, śmietana. Zaleca się również ograniczenie ilości owoców do dwustu gram na dzień oraz zwiększenie ilości warzyw do sześciuset gram na dzień. Zaleca się również spożywanie pełnoziarnistych produktów zbożowych i dodawanie do diety płatków owsianych czy otrąb. Ważne jest również wypijanie minimum dwóch litrów wody dziennie. Oprócz zaleceń dietetycznych ważna jest również aktywność fizyczna, która jest niezbędnym elementem pierwotnej i wtórnej profilaktyki nowotworów, a także redukcji masy ciała. Leczenie onkologiczne nie jest przeciwwskazaniem do utrzymania aktywności fizycznej, natomiast powinno być ona dostosowana do możliwości pacjenta i wcześniej skonsultowana z lekarzem. Aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko zachorowania na nowotwory piersi po i przedmenopauzalne, jelita grubego, endometrium i prostaty. Aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko zgonu osób, które zwiększyły aktywność fizyczną po rozpoznaniu tej choroby. Jeżeli chcieliby Państwo zredukować swoją masę ciała lub po prostu zmienić swój sposób żywienia, serdecznie zapraszamy do poradni metabolicznej w Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie. Dziękuję bardzo za uwagę.